Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Moim i Państwa gościem jest pani Paulina Ihnatowicz, dietetyczka, popularyzatorka wiedzy o zdrowym trybie życia, autorka książki Suplementy. Wszystko, co musisz wiedzieć, aby bezpiecznie i skutecznie wspierać swój organizm. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Włączam telewizor, telewizję. Połowa reklam to reklamy suplementów. Rzeczywiście są nam niezbędne do tego, żeby żyć zdrowo?
Niektóre są niezbędne, tak jak chociażby właśnie witamina D3 czy kwasy omega 3, których Polacy mają zdecydowanie za mało w swojej diecie. Natomiast oczywiście <laughs> wiele suplementów jest wymyślonych na różne dolegliwości, które powiedzmy niekoniecznie są związane z niedoborem jakiejś substancji, czy tam jakiegoś zioła, czy czegoś takiego, tylko po prostu ze złym stylem życia, tak? I prawda jest taka, że dziś Polacy w ogóle w Europie ludzie żyją bardzo szybko, nie skupiają się na jedzeniu, nie skupiają się na zdrowym stylu życia, nawet na śnie. Śpimy coraz mniej, mamy coraz mniej kontaktu z ludźmi, mamy coraz mniej kontaktu z bliskimi i to wszystko po prostu powoduje, że rzeczywiście jesteśmy coraz bardziej schorowani, coraz bardziej zestresowani i szukamy suplementu na wszystko i rzeczywiście na wszystko dzisiaj suplement znajdujemy, co nie oznacza, że zawsze jest to potrzebne, tak bym powiedziała.
A czy da się zastąpić suplementami właściwą, dobrze zbilansowaną dietę?
Czyli czy same suplementy wystarczą zamiast diety?
Tak, tak.
Dobrze rozumiem? Nie, absolutnie nie. To na każdym suplemencie zresztą mamy taki dopisek, że właśnie tutaj to nie zastępuje zbilansowanej diety. I prawda jest taka, że sam brokuł, czy sam szpinak, czy jakikolwiek inny owoc, czy warzywo dostarcza nam tak dużej dawki polifenoli, flawonoidów, witamin, składników mineralnych, że my nie jesteśmy w stanie tego zastąpić żadną tabletką, nawet najlepszą multiwitaminą, tak? Dlatego, że tam jest tyle substancji aktywnych biologicznie, że no, tak jak mówię, nie jest to możliwe, więc dieta zawsze będzie podstawą i oczywiście dobrze dobrane suplementy mogą nam świetnie dopełnić tę dietę, szczególnie kiedy ona no, nie jest do końca zbilansowana z różnych powodów, ale odwrotnie nie.
A czy możemy sobie suplementami zaszkodzić?
Oczywiście, że tak. Właśnie mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że suplementy to nie są cukierki. Każdy suplement ma jakąś substancję aktywną, czy to będą witaminy, czy składniki mineralne, czy właśnie zioła, czy jeszcze różne inne rzeczy, które czy to w nadmiarze, czy to w złych połączeniach, czy to w interakcjach z lekami, mogą spowodować krzywdę. Mało tego, mogą spowodować krzywdę nawet bez żadnych interakcji i tak dalej, kiedy nasz organizm ma jakieś dolegliwości czy jakieś problemy, o których czasami nie wiemy albo wiemy, no ale nie zwracamy na to uwagi, wtedy też takie coś może skończyć się źle po prostu dla nas.
Czasem oglądamy tę reklamę i widzimy, o tak, jestem zmęczony, tak, brakuje mi energii, tak, źle śpię, tak, mam słabe włosy, więc muszę brać te wszystkie suplementy. Czy ich przyjmowanie powinno poprzedzać badanie i konsultacja z lekarzem albo z dietetykiem, że rzeczywiście mamy jakieś niedobory?
Zdecydowanie tak. Ja jestem właśnie dużą tego zwolenniczką i tak naprawdę uważam, że te przynajmniej podstawowe badania krwi powinny zostać wykonane przed każdym włączeniem leków czy suplementów. I tutaj takie rzeczy jak właśnie stan nerek, stan wątroby ma ogromne znaczenie, dlatego że jeżeli cokolwiek dzieje się z tymi narządami, to może oznaczać, że w ogóle suplementy, że żadnych suplementów nie będziemy mogli brać, albo że tylko wybrane będziemy mogli brać, a stosujemy na przykład bardzo wiele, nie badamy się przez lata, lata, lata i okazuje się później, że o, nerki jakiś problem, wątroba jakiś problem i tak dalej, tak? Więc jak najbardziej, plus właśnie konsultacja z lekarzem czy dietetykiem to jest kwestia bardzo sporna, bo niestety wielu lekarzy nie ma wiedzy o suplementach, to też nie jest żadna tajemnica, że nie uczy się lekarzy o tych suplementach i tak dalej. Dietetyków już więcej, dlatego że po prostu więcej mają o żywieniu i o suplementacji, natomiast po prostu wybór specjalisty zostawiam Państwu, ale ja bym polecała się skonsultować.
A co w naszej szerokości geograficznej, biorąc pod uwagę to, jak się odżywiamy, powinniśmy przyjmować, bo trudno to uzupełnić dietą?
Tu wiele różnych badań było na Polakach i tak naprawdę Polacy mają ogrom niedoborów, ale to bardzo zależy od tego, kogo badamy, tak? Czy badamy właśnie młodzież, czy badamy osoby dorosłe, w jakich miastach. No właśnie to bardzo dużo zależy od tego stylu życia i okazuje się oczywiście, że osoby w dużych miastach, które żyją intensywniej, mają więcej tych niedoborów i bardzo często one są związane ze stresem, czyli brakuje nam i magnezu, brakuje nam bardzo często właśnie, witaminy D3 brakuje wszystkim Polakom, to tutaj myślę, że nieraz właśnie w reklamie nawet pani widziała, że gdzieś tam ponad 90% Polaków ma te niedobory i to fakt. Właśnie tych kwasów omega-3, ale też witaminy B12, witaminy B9, czyli kwasu foliowego. Tak naprawdę, który składnik mineralny czy witaminę byśmy nie wymienili, to któraś tam z grup cierpi na jej niedobór w Polsce, można powiedzieć, w większości, ale no właśnie chodzi o to, żeby odnosić się do siebie, tak? Czyli jeżeli jestem osobą, która prowadzi bardzo intensywny styl życia, no wiemy, że ta dieta pozostawia wiele do życzenia, to możemy się domyślać, że w większości składników różnych witamin i składników mineralnych nam brakuje. Natomiast jeżeli nasza dieta jest dość dobra, nie mamy aż tak intensywnego stylu życia, no to też nie ma co aż tak się suplementować, czyli tutaj być może tylko witamina D3 nam wystarczy.
Przyjmowanie to jest jedno, ale właściwe przyjmowanie to jest drugie, o tym pisze pani między innymi w książce. To ma znaczenie przed czy po posiłku, w jakim odstępie od posiłku.
Ma znaczenie i to w wielu różnych substancjach, bo niektóre się nie lubią, bardzo często też ludzie popijają suplementy czy leki kawą czy herbatą, a tam są substancje, które mogą wiązać magnez, wapń i wiele innych substancji, które później nie mają siły, jakby szansy się wykazać w naszym organizmie. Dodatkowo my często bierzemy na wieczór coś, co nas pobudza, czyli na przykład jakieś suplementy z kofeiną, czasami właśnie z witaminami z grupy B, więc jest bardzo dużo błędów w naszej suplementacji. Dodatkowo często łączymy jakieś leki z suplementami. Niech przykładem będzie Euthyrox czy Letrox, no zażywany przez wiele kobiet, dlatego że wiele kobiet cierpi na niedoczynność tarczycy. I rano, kiedy zażywamy taki Letrox, Euthyrox, bardzo często zaraz po albo godzinę po zażywamy wapń, magnez, selen, a to wszystko już wpływa negatywnie na przyswajanie leku i może się okazać, że musimy zwiększać dawkę, no bo źle wchłaniamy lek, a tak naprawdę chodzi o to, że źle przyjmujemy różne suplementy i substancje. Więc tak, takich rzeczy jest bardzo dużo.
W Polsce jest ciemno często przez pół roku, ciemno i ponuro. Decydujemy się więc na przyjmowanie witaminy D. Co powinno być dla nas ważną informacją na opakowaniu?
To, żeby zbadać swoje stężenie witaminy D3 i to, żeby dobrać dawkę do siebie. I też ważne jest to, że osoby otyłe czy osoby starsze, już tam po 65 roku życia, powinny przyjmować wyższe dawki, aniżeli standardowe znowu grupy. Więc sporo jest znowu ale. <laughs> Natomiast ja chciałam powiedzieć, że większość Polaków, nawet jak bierze witaminę D3, to bierze jej za mało i bierze jej za krótko. Ją za krótko, czyli bardzo często jest tak, że bierzemy ją tylko właśnie jesień, zima, uważamy, że wiosną i latem to już w ogóle nie ma problemu, a też problem jest, bo bardzo dużo jednak siedzimy w budynkach, nie wychodzimy na to słońce, tego słońca też wiosną tak dużo u nas wcale nie ma, więc nadal będzie problem.
Już Pani o tym wspomniała, o tej kawie i herbacie. Zwraca Pani uwagę w książce na to, że sok grejpfrutowy, kawa czy herbata nie są dobre do popijania tabletek.
Zgadza się. Sok grejpfrutowy w ogóle jest o tyle ciekawy, że może bardzo źle wpłynąć też na leki. W części leków wpływa na to, że one działają silniej, w części leków działa na to, że działają wolniej. No i znowu, tak, możemy mieć problemy przez to później z ciśnieniem, z sercem, zależy jakie leki bierzemy, ale nie ma żartów i warto o tym wiedzieć, że kiedy bierzemy jakieś leki, to taki sok raczej powinien być w ogóle niespożywany tak naprawdę, chyba że w bardzo, bardzo długiej przerwie od leków to się uważa, że nawet 10-12 godzin, natomiast to są ważne szczegóły, o których mało kto mówi i warto to zawsze skonsultować też jeszcze z lekarzem.
Ja musiałam niedawno przyjmować żelazo to lecznicze. Jak przeczytałam sobie ulotkę, czego nie mogę z tym żelazem jeść, to wyszło mi, że prawie wszystkiego.
Tak.
I to jest też ważna informacja, bo pewnie gdybym jej nie przeczytała, to bym zjadła bułkę, wzięła żelazo, popiła herbatą i nic by z tego, albo niewiele wyszło.
To prawda. Tak. Tak, albo mlekiem, nie? Na przykład kawą z mlekiem, czy jakimś kakao, czy coś teraz zimą, kiedy tego więcej pijemy. Tak, prawda jest taka, że żelazo jest naprawdę tak specyficznym składnikiem mineralnym, że musi mieć bardzo określone środowisko do wchłaniania. Żelazo lubi bardzo kwaśne środowisko, czyli właśnie w tym żołądku. No najlepiej, kiedy jesteśmy na czczo, najlepiej, kiedy tam nic za dużo na tym żołądku nie ma. Najlepiej, kiedy jeszcze dołożymy do tego witaminę C, ale bardzo nie lubi żelazo i wapnia i tak niekoniecznie się lubi z magnezem i właśnie z niektórymi lekami, w sumie z większością, więc prawda jest taka, że żelazo to na czczo i musi być przerwa, żeby mogło się wchłonąć.
Musimy pamiętać o tym, że suplementy to nie są leki. Wprowadzenie na rynek suplementu nie jest tak trudne jak leku?
Oczywiście jest bardzo duża różnica między wprowadzeniem leku a suplementu.
i to jest fakt. Więc też warto zwrócić uwagę na to, jakie suplementy my kupujemy, czy to są suplementy przebadane, tak? Zawsze możemy sami sprawdzić jeszcze sobie na stronie Sanepidu, czy na przykład taki suplement w ogóle został wprowadzony do takiego rejestru, czyli czy w ogóle Sanepid ma to zgłoszone, bo niestety jeszcze zdarzają się przypadki, że to nie zostało zgłoszone, więc w ogóle Sanepid nie wie o tym, że coś jest na rynku, a ktoś już to bierze. To jest w ogóle nielegalne, ale takie coś się jeszcze dzieje. Więc warto sprawdzić firmę, której ufamy, warto sprawdzić, jacy specjaliści za tym stoją, czy właśnie to zostało zbadane, bo wielu dzisiaj już producentów decyduje się na to, żeby badać niezależnie suplementy, właśnie żeby po prostu dać tą czystość i jakość klientowi. Natomiast nie ma takich wytycznych, tak? Czyli tak naprawdę jeżeli jakaś pani Maria sobie wymyśli, że chce sobie wprowadzić od jutra ashwagandę, no to ona sobie może wyprodukować taką ashwagandę w garażu, nie musi mieć określonej jakości surowców, nie musi mieć czystości surowców, nawet jakby no nie do końca musi określić, że to jest ashwaganda, w sensie oczywiście zgłasza, że tam jest ashwaganda i ile, ale dopóki wyrywkowo Sanepid jej nie sprawdzi, to może przez kilka, kilkanaście lat sprzedawać coś, co jest uważane za ashwagandę, a okaże się po badaniach, że tam ashwagandy nie ma. Czego zresztą dowodzą różne tutaj takie raporty prowadzone przez właśnie instytucje i okazuje się, że to z 5-6 lat temu była taka też głośna właśnie sprawa z probiotykami, bo większość probiotyków to tak naprawdę nie miała probiotyków w środku, jak tutaj przebadano właśnie te różne specyfiki, więc no, to jest właśnie bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na to, jakiej firmie ufamy i czy sami robią jakieś niezależne rzeczy dla naszego bezpieczeństwa.
I myślę, że to jest ważna informacja dla naszych słuchaczy, ale w książce mamy też przepisy na syropy czy szoty wzmacniające oparte na naturalnych składnikach, które często mamy w naszych szafkach i lodówkach, czyli sięgamy po te naturalne mikstury zamiast od razu biec po proszek wzmacniający.
Znaczy ja polecam korzystać z tego, co natura nam dała. My w Polsce mamy naprawdę bardzo dużo superfoodsów, takich polskich rzeczy, które świetnie wspierają nasz organizm, czy żurawina, czy aronia, to są na przykład super źródła witaminy C, bioflawonoidów. Ludzie jakoś tak odeszli od takich rzeczy, a nasze babcie i jakieś tam różne soczki, i syropki, i własne takie zaprawy, koncentraty i tak dalej przecież robiły, które świetnie wspierały, tak, walkę z przeziębieniami, wspierały nasz organizm tutaj, jeżeli chodzi o odporność. No jest naprawdę bardzo dużo fantastycznych, naturalnych związków, które występują, tak, w żywności, więc też warto na pewno z tego korzystać. Choć oczywiście, jeżeli już cierpimy na jakieś większe niedobory, czy właśnie mamy, no tak jak mówię, bardzo zły styl życia, to to może nie wystarczyć, więc też nie oszukujmy się, że to zawsze pomoże, ale na pewno można spróbować.
Czyli podsumowując naszą rozmowę, suplementy tak, ale z wiedzą i z umiarem.
Oczywiście, że tak, jak wszystko. Jak wszystko mogą zaszkodzić w nadmiarze.
Moim i Państwa gościem była pani Paulina Ihnatowicz, dietetyczka, popularyzatorka wiedzy o zdrowym trybie życia i autorka książki Suplementy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
7:09. Poranek rozgłośni katolickich.